Cześć. Widzieliście właśnie przed chwilą fragmenty filmiku nagranego tuż przed rozpoczęciem terapii u pani Bernadety Dziekan-Standowicz w wakacjowym dworze w Centrum Terapii Jąkania w Szamocinie. Tam byłem ja, dawniejszy ja, który się jąkał, miał problem z wymową, wyrażaniem emocji. To był problem mój życiowy. Teraz mnie słyszycie, nowego Łukasza, który cieszy się życiem, cieszy się mową, jak może wypowiadać, opowiadać o różnych swoich przeżyciach, sukcesach. Ta terapia, którą odbyłem, całkowicie odmieniła moje życie. Jestem innym człowiekiem, poznaję nowych ludzi. Zmieniło to moją komunikację, rozmowy, realizację celów. Lepiej podejmuję decyzje, nie boję się mówić, nie boję się ludzi. Po prostu pomogło mi to. Ta terapia umożliwiła mi normalne życie, że mogę normalnie żyć bez żadnych obaw, strachu przed mówieniem, bo to było najgorsze kiedyś. Nie pozwalało to normalnie funkcjonować i efekt terapii słychać. Myślę, że niewiele trzeba mówić i trzeba tylko usłyszeć, uwierzyć w siebie, bo to też jest najważniejsze, żeby uwierzyć, zaufać. Powodem rozpoczęcia, podjęcia próby wyleczenia się z jąkania było to, że nie potrafiłem z tym żyć, wypowiadać się i chciałem coś zmienić w swoim życiu, swoją mowę, swoją nastawienie do życia, bo przedtem było smutne, nie było emocji, mało się uśmiechałem i chciałem naprawdę coś z tym zmienić. Jestem bardziej otwarty na ludzi, bardziej komunikatywny, potrafię rozmawiać o poważnych rzeczach, bo przy takich rzeczach towarzyszy ogromny stres, zdenerwowanie, ale i w gronie znajomych jest luźno w poznawaniu nowych ludzi. Jestem bardziej otwarty, wesoły i Radosny każdego dnia. To najbardziej sprawia mi to radość, uzyskując to właśnie dzięki tej terapii przebytej. Nie żałuję żadnego dnia spędzonego tutaj, żadnego przyjazdu, który zawsze był jakimś impulsem, darem powiedzmy, nie wiem, który umacniał mnie w tą siłę, którą zdobyłem tutaj, w tą wiedzę, w którą zostałem wyposażony. Terapia. Jak wyglądała terapia? Jaka osoba przeprowadza tą terapię? To jest bardzo ważne. Kto nam pomaga w życiu. Ja miałem szczęście trafić na bardzo wspaniałą osobę, wspomnianą wcześniej panią Bernadetę Dziekan-Standowicz. Bardzo miłą, kulturalną osobę, która wie, rozumie ludzi z takim problemem, który ja miałem. Ona mi pomogła. Na terapii było bardzo miło, sympatycznie, dużo ćwiczeń, wskazówek <laughs> mogących pozbyć się takiego problemu jąkania. Dzięki tej terapii też mam nowe cele w życiu. Jestem szczęśliwym człowiekiem po prostu.